Cześć! Pokażę wam kutasa. O! Cholera, nic.
Klientów straciliście.
Sami tego chcieliście.
Klientów straciliście.
Po co to robiliście?
Klientów straciliście.
Po co wam był ten sąd?
Klientów straciliście.
Sami tego chcieliście.
Klientów straciliście.
Po co to robiliście?
Klientów straciliście.
Po co wam był ten sąd?
Woźny pas mu odwiązał, pas słucki, pas lity, przy którym wiszą gęste kutasy jak kity.
Ładna dzisiaj pogoda. Wręcz idealny dzień na destroy!
A może po prostu wystarczy nam dobra ściereczka z mikrofibry? Chodź, aż cię chwycim. Dlatego firmie, która ten spam wysyła, odwdzięczam się zawsze w ten sam zabawny sposób. Otóż zawiadomienie o rezerwacji wypełniam w taki oto sposób. Za każdym razem wymyślając inną postać z literatury, filmu. Dzisiaj będzie to Anakin Skywalker, znany również jako Darth Vader. Adres Gwiazda Śmierci w bardzo odległej galaktyce. Gotowe zamówienie umieszczam w załączonej do przesyłki kopercie. A teraz najśmieszniejsze. Nie muszę przyklejać znaczka, ponieważ opłata przerzucona jest na adresata. A co to znaczy? Że spamer będzie musiał za mój żart zapłacić.
Klamki odpadają. Co nie wiem, jakie samochody teraz robią, to ja nie wiem.
Udało się! Za trzecim razem. Konfrontacja potwierdzona.
Moi drodzy, nie ma bata, czas już nastał tego grata. O fuck. W środku była kamera. <laughs> Oraz generalnie reperuje się szyby. Halo? Dostałem Jolkę?
Ej, no sorry. Zdarza wam się czasami rozsypać bułkę tartą w samochodzie? Bo mi prawie codziennie. O fuck. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.